Hej, mam dla ciebie zlecenie. Jakie? Masz iść zabić czas. Okej. Hej, jestem czas. Co mogę dla ciebie zrobić? Nic. Muszę ciebie zabić. A, zabiłeś mnie. Papa, idę po swoją wypłatę. To jak? Dostanę moją wypłatę? Zabiłem już czas. A jak? Poszłem do czasu i go zabiłem. Aha. No to masz. Dwa diamenty, 3 złota, 7 emeraldów i 20 żelaza. No to pa. Pa. Koniec.